Dorwać bestie w R M F F M.
Imię i nazwisko: John Edward Robinson. Pseudonim Slavemaster. Miejsce i okres działalności: U S A od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do dwutysięcznego roku. Liczba ofiar: Potwierdzone osiem. Skazany na śmierć.
Dorwać bestie w R M F F M.
Nie każdy oszust ewoluuje w seryjnego mordercę. Większość pozostaje w tym fachu na całe swoje przestępcze życie. Inaczej było w przypadku Johna Edwarda Robinsona. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w dysfunkcyjnej rodzinie w Cicero w stanie Illinois. Jego ojciec był brutalnym alkoholikiem, a matka despotyczną władczynią domu. Jak wiele dzieci z podobnych rodzin miał przez to problemy w nauce i już w bardzo młodym wieku pierwsze konflikty z prawem. Po skończeniu szkoły postanowił zostać księdzem, jednak ze względów dyscyplinarnych został wydalony z seminarium. Wtedy skierował swoje kroki ku medycynie i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku zapisał się do Morton Junior College, by studiować na kierunku radiologia. Jego edukacja potrwała raptem dwa lata. Z uwagi na słabe wyniki porzucił uczelnię i przeprowadził się do Kansas City.
Ma pan imponujący dyplom, panie Robinson. Chce pan podjąć pracę radiologa w naszym szpitalu dziecięcym, tak?
Oczywiście, radiologia to moja pasja, a poza tym uwielbiam pomagać ludziom.
Podrobienie dyplomu i załatwienie sobie pracy w charakterze radiologa nie było jego jedynym oszustwem, ale pierwszym na taką skalę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku ożenił się z Nancy Jo Lynch. Rok później na świat przyszło ich pierwsze dziecko. Bardzo szybko w jego domu doszło do zaimplementowania schematu rodziny, który znał z dzieciństwa. Oprócz alkoholu i agresji, zmorą jego żony były seksualne upodobania męża charakteryzujące się skłonnością do przemocy, a nawet tortur. Robinson okazał się być fascynatem B D S M. Jego kariera w szpitalu nie przetrwała próby czasu. Po dwóch latach ze względu na niekompetencje stracił pracę. Z tym samym sfałszowanym dyplomem zatrudnił się w prywatnym gabinecie lekarskim, z którego ukradł trzydzieści trzy tysiące dolarów. Został za to skazany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku na trzy lata w zawieszeniu.
Nancy, musimy się stąd zwijać. Przeprowadzamy się do Chicago.
Ale wiesz, że złamiesz tym warunki zawieszenia?
Eee, nic mi nie zrobią.
Rok później rodzina wyprowadziła się do wietrznego miasta. Tam bardzo szybko został aresztowany za defraudację funduszy z firmy ubezpieczeniowej, w której dostał pracę. Sędzia nakazał mu powrót do Kansas City i przedłużył okres próby. Kolejne lata to kolejne oszustwa i zatargi z prawem pod przykryciem czarującego przedsiębiorcy i społecznika. Trzeba przyznać, że Robinson był sprawnym oszustem, obdarzonym charyzmą i urokiem osobistym.
Udzielał się w harcerstwie, szkółce niedzielnej, trenował małych bejsbolistów, działał w organizacji charytatywnej. Uzyskał nawet od burmistrza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku tytuł Człowieka Roku. Dwa lata później został aresztowany za defraudację i fałszowanie czeków, za co w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku odsiedział sześćdziesiąt dni w więzieniu. Wyrok niczego nie zmienił w jego życiu. Zakładał i prowadził kolejne lewe biznesy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w jego firmie pojawiła się dziewiętnastoletnia Paula Godfrey.
A więc chcesz się uczyć biznesu?
Tak, panie Robinson. Jako sekretarka w pana firmie na pewno się rozwinę.
Hmm, świetnie. Takich dziewczyn potrzebuję. Na początek polecisz do San Antonio. Opłacę tam dla ciebie szkolenie z administracji biurowej.
Super!
Robinson odebrał dziewczynę z rodzinnego domu pod pretekstem podwózki na lotnisko i tu ślad się po niej urwał. Rodzice zaniepokojeni brakiem kontaktu z córką zgłosili sprawę na policję. Kilka dni później dostali od córki list, w którym uspokajała ich, że wszystko jest z nią okej, tylko chciała się usamodzielnić i prosiła, żeby jej nie szukali. Wobec tego, że dziewczyna była pełnoletnia, policja zaniechała poszukiwań. Nic nie wskazywało na przestępstwo. Nikt już nigdy więcej nie zobaczył Pauli Godfrey. Rok później w schronisku dla samotnych matek Robinson poznał dziewiętnastoletnią Lizę Stacey i jej roczną córeczkę. Przedstawił się jako John Osborne.
Lizo, działam w programie aktywizacyjnym dla młodych kobiet w trudnym życiowym położeniu. Podpisz te dokumenty, a dzięki grantom zapewnimy ci mieszkanie i studia.
Na początku stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Robinson zakwaterował dziewczynę i jej córkę w hotelu. Kilka dni później odebrał je samochodem od szwagierki Lizy pod pretekstem odwiezienia do nowego, wynajętego pokoju. To był ostatni raz, gdy ktokolwiek widział Lizę Stacey. Zabójstwo dziewczyny wywołało problem, co zrobić z dzieckiem. I na to sprytny oszust znalazł sposób. Skontaktował się ze swoim bratem i szwagierką. Para od lat bezskutecznie starała się o dziecko, a z przyczyn formalnych adopcja nie wchodziła w grę. Robinson zaproponował im adoptowanie córki Lisy, tłumacząc, że matka popełniła samobójstwo. Jedynym warunkiem było wpłacenie pięciu i pół tysiąca dolarów opłat prawnych. Para zgodziła się na te warunki i kilka dni później Tiffany Stacey pojechała do nowych rodziców razem z kompletem wiarygodnie podrobionych dokumentów adopcyjnych. Liczne oszustwa i wyroki doprowadziły w końcu Robinsona do dłuższej odsiadki. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego przebywał w więzieniu w Kansas, a potem w Missouri. Tam poznał więzienną bibliotekarkę, z którą nawiązał romans. Po zakończeniu odbywania kary czterdziestodziewięcioletnia Beverly Bonner porzuciła męża i wyjechała z Robinsonem do Kansas, gdzie miał ją zatrudnić w swojej firmie. Namówił ją, by czeki alimentacyjne, które otrzymywała, były wysyłane na skrzynkę pocztową w jego firmie. To była ostatnia rzecz, którą dla niego zrobiła. Nikt już więcej nigdy nie widział Beverly, A Robinson jeszcze przez kilka lat realizował jej czeki. Lata dziewięćdziesiąte to dynamiczny rozwój internetu. Przed fanem B D S M, chronicznym oszustem i mordercą, otworzyły się niespotykane dotąd możliwości.
Zwiążę cię i będę biczował, aż krew zachlapie ściany. O tak, rybka chwyciła haczyk.
Robinson stał się bardzo aktywnym uczestnikiem czatów i for B D S M, używając niku Slavemaster. Wkrótce udało mu się zwabić do siebie czterdziestopięcioletnią Sheilę Faith wraz z jej piętnastoletnią niepełnosprawną córką. Obiecywał jej pokrycie kosztów leczenia dziewczynki i pracę. Wkrótce obydwie zniknęły, a czeki emerytalne kobiety oszust realizował jeszcze przez kilka lat. Internetowe łowy przynosiły kolejne ofiary. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku namówił Izabelę Lewicką, polską imigrantkę, by została jego żoną i seksualną niewolnicą. Dwudziestojednolatka ze stanu Indiana przyjechała do Kansas, gdzie ofiarował jej pierścionek zaręczynowy i wkrótce zabrał do Urzędu Stanu Cywilnego. Dziewczyna podpisała z nim kontrakt, w którym zobowiązała się oddać całkowitą kontrolę nad swoim życiem swojemu slave masterowi. Sadomasochistyczna sielanka trwała krótko. Dziewczyna zniknęła, a Robinson opowiadał ludziom, że została deportowana za używanie narkotyków. W marcu dwutysięcznego roku złowił kolejną ofiarę, dwudziestosiedmioletnią pielęgniarkę Suzette Trouten. Przeprowadziła się do niego z Michigan, wabiona obietnicą podróżowania z nim w roli seksualnej niewolnicy. Rodzice dziewczyny otrzymali kilka uspokajających listów od córki, aczkolwiek był to maszynopis pozbawiony błędów charakterystycznych dla dziewczyny. I mimo opisywanych w nich podróży, zawsze stemplowany w jednym miejscu. Zaniepokojeni skontaktowali się z Robinsonem, ale ten powiedział, że Suzette okradła go i uciekła. Lata oszustw i morderstw bez konsekwencji uśpiły w końcu czujność Slavemastera. Na przełomie wieków jego nazwisko często pojawiało się w sprawach zaginięć kobiet, co dało policji konieczny do sprawdzenia trop. W czerwcu dwutysięcznego roku na podstawie oskarżenia o pobicie na tle seksualnym wniesionego przez jedną z kobiet i zarzutu kradzieży zabawek erotycznych przez inną, śledczym udało się uzyskać nakaz przeszukania firmy Robinsona w La Cygne.
Sprawdzę te wielkie beczki w rogu stodoły. Ależ smród! O, mamy go!
Podczas przeszukania w beczkach po chemikaliach policja znalazła ciała dwóch kobiet, które wkrótce zidentyfikowano jako Trouten i Lewicką. Natychmiast aresztowano Robinsona i wprawiono machinę śledczą w ruch. W wynajmowanym przez niego magazynie w Missouri ekipa dochodzeniowa natknęła się na trzy podobne beczki, w których odnaleziono zwłoki kobiet zidentyfikowanych później jako Beverly Bonner, Sheila Fate i jej córka Debbie. Wszystkie pięć zamordowanych kobiet zginęło w ten sam sposób, od uderzeń tępym narzędziem w głowę.
Proces Robinsona ruszył w dwa tysiące drugim roku. Wobec przytłaczających dowodów po najdłuższym w historii Kansas procesie, Slavemaster został skazany podwójnie na śmierć, raz na dożywocie i podwójnie na dwadzieścia lat więzienia. Niedługo potem ruszył jego proces w Missouri, stanie, który egzekwował wyroki śmierci nad wyraz szybko. To skłoniło Robinsona i jego adwokata do szukania ugody. W zamian za przyznanie się do zamordowania Polly Godfrey, Catherine Clampitt, Beverly Bonner i Shirley Fate oraz jej córki, Robinson dostał dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe.
Ja, Nancy Robinson, wnoszę o rozwód ze względu na rozbieżność charakterów.
W dwa tysiące piątym roku żona zbrodniarza po czterdziestu jeden latach małżeństwa postanowiła się z nim rozwieść. John Edward Robinson jest uznawany za pierwszego internetowego seryjnego mordercę w historii U S A. Do dziś odbywa karę w celi śmierci zakładu karnego El Dorado w Kansas. Nigdy nie ujawnił swoich motywów, a policja do tej pory łączy go z wieloma innymi przypadkami zaginięć kobiet.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.